Cześć, witam was na kanale NeedforVape, ja jestem Filip, a dzisiaj pokażę wam, jak robić olejki. Dziś w dzisiejszym odcinku moja mordka będzie zbędna, więc zostawię tylko widok na stół. E, wiem, że oleje, wiem, że olejki to jest sprawa dyskusyjna i jeden kupuje gotowe, drugi robi z bazy, trzeci robi e, z glikolu, gliceryny, aromatu i stężonej nikotyny. I to już według preferencji ja pokażę wam moją subiektywną opcję robienia tych olejków, bo wiem, że nie każda osoba nawet wie, jak to się robi. E, więc tak, ja będę używał bazy zero, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, do której wrzuciłem sobie trzy szoty pięćdziesiąt sześć po dziesięć mililitrów, co w efekcie daje mi sto trzydzieści mililitrów bazy dwunastki. I będę używał aromatów od Elixira. Budżetowe aromaty, bo taka buteleczka kosztuje pięć złotych. I uwaga, żeby was nie odraziła cena, ja wiem, że aromaty dobre to e, trzeba kurwa co najmniej dychę wydać. Eliksir pięć złotych za dziesięć mililitrów i naprawdę ten smak jest zajebisty. Jeszcze opcja robienia olejków to są premiksy. Tak jak na przykład mam tutaj shot shaker, e, papierówka, smak, ja, znaczy tymbark, czyli e, czerwone jabłko i słodka mięta. Też bardzo dobre, ale to tak wiecie, tak, no po dziesięciu mililitrach już człowiek nie ma takiej zajawki jak przy pierwszych trzech. No dobra, no ale koniec tego pierdolenia, zacznijmy do działania. Buteleczka pusta, dziesięciomililitrowa, jeżeli chcecie robić w takich pojemnościach. No i aromaty i baza, tak? Podstawa. Dzisiaj sobie zrobimy jakiś dobry miks. Mianowicie może malina i mięta. Bardzo fajna kombinacja smaków, polecam. E, tutaj musicie zrobić jeden testowy, bo ja podaję ilości aromatu e, takie, jakie mi odpowiadają, ale to musicie sami sobie sprawdzić. E, ja dodaję około łącznie czterdziestu czterech, czterdziestu ośmiu kropel, czyli po dwadzieścia dwie albo po dwadzieścia cztery krople z każdego aromatu. Mięta i malina. Możecie to konfigurować sobie jak chcecie, e, według już waszych upodobań.
Ja dodałem dwadzieścia cztery mięty i dodam dwadzieścia, wróć, maliny dwadzieścia cztery i mięty dodam tyle samo, bo robiłem już na takim przepisie i wydawało, i wydaje mi się, że jest całkiem okej. Nie tylko ja to tak zachwalałem, inni też powiedzieli, że jest spoko. To teraz mięty dodajemy też dwadzieścia cztery krople. Elegancio. No i teraz coś, bez czego olejek nie mógłby istnieć. Baza. Bazę odmierzam strzykawką dziesięciomililitrową. Ta buteleczka ma taki fajny bajer, zresztą jak większość od bazy, że ma sobie taki dziubdziuś, do którego możemy bez problemu strzykawkę sobie wcisnąć. Przechylamy, odwracamy do góry nogami, nabieramy, no tak jest dziewięć mililitrów bazy. Proszę bardzo, dziewięć mililitrów, jak w mordę strzelił. I najprościej na świecie aplikujemy do buteleczki, w której mamy aromat. Cyk, cyk, cyk. Pamiętajcie, zawsze trzeba, zawsze trzeba strzepnąć. No i cyk, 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 zakręcona. Mamy nakrętkę, mamy dziumdzik. Zakrywamy. Zakręcamy. I shake it. Trzęsiemy, trzęsiemy. Najlepiej jest sobie podpisać, jaki to jest smak, kiedy zrobiliśmy, bo wtedy jeżeli zajmujemy się tak zwanymi samogonami, to łatwiej jest nam to ogarnąć, nie trzeba niuchać każdej buteleczki po kolei, tylko patrzysz sobie, aha, dobra, okej, tyle i tyle. Jeżeli chodzi o coś dalszego, to jeżeli chodzi o pierwsze fazy przegryzania, dobrze jest postawić tą buteleczkę w jakimś ciepłym miejscu, bo wtedy to sobie ładnie zdyfuzuje w środku i będą się łączyć fajnie smaki z bazą. E, później, jak to już sobie jakoś złapię, tak, najlepiej jest odstać, żeby to odstało około dzień, chociaż tam można i po kilku godzinach, ale to nie są te wszystkie walory smakowe, co byśmy chcieli. Jak dzień tak postoi, to jest, powinno już być gitara. E, i po prostu potem, jeżeli chcemy zachować dłużej ważność, to robimy tak, bierzemy cyk do lodówy i dziękuję. Więc napiszcie mi w komentarzu, jakie wy macie sposoby, w jakich wy robicie proporcjach, czy może aromat dajecie też na strzykawki, na mililitry. E, no i co? Zapraszam do dania suba, łapeczka, jak się podobało. Tak jak mówię, w komentarzach piszcie, czy wam to się podoba ten content, czy jakie wy macie sposoby. I widzimy się w następnym filmie. Na razie.